I przed Wami kolejny materiał, w którym zahaczymy o tematykę genetyki i klonowania. Dzisiaj zobaczycie 5 gatunków, które udało się pomyślnie sklonować. Siadajcie wygodnie, cześć wszystkim, zaczynamy! Startujemy od naszych niedalekich kuzynów, czyli małp, a konkretniej rezusów. W 1999 roku przyszedł na świat pierwszy sklonowany metodą podziału embrionów przedstawiciel naczelnych, czyli samiczka rezusa Tetra. Cała operacja przebiegła pomyślnie i już 4 miesiące później świat obiegła wieść o tym udanym genetycznie przedsięwzięciu. 7 lat później nastąpił kolejny przełom. Naukowcom udało się po raz pierwszy w historii sklonować embriony naczelnych, co stanowi poważny krok ku genetycznej terapii ludzi. Kolejnym zwierzęciem, które zostało pomyślnie sklonowane, jest świnia. Pierwsze egzemplarze powstałe w wyniku genetycznych operacji urodziły się w roku 2000. 5 zdrowych prosiaczków przyszło na świat w szkockim laboratorium, jednak to pestka w porównaniu do działań prowadzonych przez Pekiński Instytut Genomiki. Organizacja przyznała w 2014 roku, że jest w stanie sklonować około 500 świń rocznie, których będzie używać do testów medycznych. Nic więc dziwnego, że jest to jedne z największych tego typu laboratoriów na świecie. Choć klonowanie zwierząt miało prawdopodobnie służyć celom medycznym, to bardzo szybko wypatrzono w tym niezły biznes. Idealnym tego przykładem może być klonowanie koni, które na dobre rozpoczęło się w 2003 roku, gdy na świat przyszedł pierwszy przedstawiciel tego typu nazwany Prometea. Ingerując w genetykę, zaczęto klonować konie z myślą o przeznaczeniu ich do gry w polo, na rodeo lub do wyścigów. Starannie wyselekcjonowane komórki pozwalają tworzyć zwierzęta, które swoimi wynikami przebijają swoich naturalnych krewniaków, zarabiając przy tym ogromne pieniądze. Wymieniając kolejne gatunki, których klonowanie zakończyło się sukcesem, nie sposób wspomnieć o najlepszym przyjacielu człowieka. Pierwszy sklonowany pies przyszedł na świat w 2005 roku w Korei Południowej. Chart afgański nazwany Snappy znany jest nie tylko z tego wydarzenia, był on również pierwszym sklonowanym reproduktorem i w 2008 roku, oczywiście przy ingerencji człowieka, doczekał się 10 szczeniaków. Biotechnolodzy z Korei Południowej to światowa czołówka w klonowaniu psów. Nie dziwi zatem fakt, że w 2015 liczba sklonowanych tam pupili wyniosła 700 sztuk z ceną 100 tysięcy dolarów za każdego. Czyżby kolejny złoty interes? Na zakończenie zobaczycie chyba najpopularniejszego sklonowanego osobnika, jakim jest owca Dolly. Przychodząc na świat w 1996 roku była pierwszym sklonowanym ssakiem. Urodziła się w Edynburskim Instytucie Roślin, tam też spędziła całe życie. Co ciekawe, podczas swojego sześcioletniego żywota Dolly urodziła 6 owieczek. W późniejszych latach podobna sztuka udała się również naukowcom z Iranu oraz Turcji, którzy stworzyli 3 owce: Rojana, Ojali i Zarif. Dzięki za oglądanie materiału, widzimy się już niebawem. Pozdro!